Śpiewamy.
Głowa. Ty robisz bajki z gazet, ty nie chcesz już śnić.
No, nic śnić, to różnica.
Cudzych marzeń, bosa do mnie przyjdź
i od progu bezwstydnie powiedz mi, czego chcesz.
Słuchaj, jak dwa serca biją, co ludzie myślą,
to nieistotne. Kochaj mnie!
Idzie!
Kochaj mnie! Nieprzytomnie,
jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia
wodę.
Ojej! Sucha studnia
wodę.
Kochaj mnie,
Więc nie tak,
jakby świat się skończyć miał.
A oni przy tym chcieli. Przyszli, ludzie przyszli.
Znajdź i odwrót. Taki układ ma jakiś sens. Słuchaj, jak dwa ciało mówi. Mocnej studni już nie Ważkę od dołu.
utonie.
Kochaj mnie. Dla ważki. Kochaj mnie.
Nie.
Kochaj mnie nieprzytomnie, jak zapalniczka płomień, jak sucha studnia wodę. Kochaj mnie.
Ej, wszyscy na
Kochaj mnie.
Nieprzytomnie.
Kochaj mnie nieprzytomnie, jak księżyc wokół śmiech i płacz. Na linie nad przepaścią tańcz.
Ola Boga.
Na jedną krótką chwilę spojrzysz, po co żyjesz.
Obrzydliwe co wy śpiewacie.
Wiedziałam, wiedziałam, że coś fajnego znajdę.